Norweski kot leśny to prawdziwy skarb północy. Po pierwsze, ich długie, gęste futro nie tylko zachwyca wyglądem, ale przede wszystkim skutecznie chroni przed mrozem i wilgocią skandynawskich lasów, zapewniając ciepło nawet w najtrudniejszych warunkach. Po drugie, te koty są mistrzami wspinaczki. Ich mocne tylne łapy i wytrzymałe pazury pozwalają im zręcznie poruszać się po drzewach, co kiedyś pomagało im polować na ptaki i gryzonie, a dziś jest dowodem ich naturalnej zwinności. Po trzecie, norweskie koty leśne mają wyjątkowo silne i ostre pazury, które służą nie tylko jako narzędzie łowieckie, ale także jako zabezpieczenie podczas wspinania się po śliskiej korze drzew. Po czwarte, ta rasa słynie z niezwykłej odporności. Są wytrzymałe, zdrowe i doskonale przystosowane do życia w trudnych warunkach, gdzie inne koty mogłyby nie przetrwać. Po piąte, norweski kot leśny to bohater nordyckich legend. Według mitologii był ulubieńcem bogini Frey i symbolem siły oraz niezależności. To kot, który łączy dzikość natury z magią dawnych opowieści, będąc prawdziwym symbolem północnej przyrody.